Cześć i czołem, witam ponownie w Giercowni, gdzie ogrywamy gierki indie. Dzisiaj na warsztacie mamy Myriads Renaissance Demko, które przed chwilą mi powiedziało, że 60 tur będziemy mogli tutaj zagrać. Czym jest Myriads Renaissance? Jest to gra, która no jest takim szybkim forexem, bym powiedział, coś takiego. Idea, jak tutaj widzicie, polega na tym, że latają cepeliny między takimi wyspami, na których my budujemy nasze królestwo. Królestwo, imperium, wiecie, w takim strategicznym stylu, trochę jak cywilizacja, że mamy heksy wkoło naszego, nie wiem, naszej tutaj stolicy i musimy budować farmy, tartaki i inne takie rzeczy, żeby potem zbudować jeszcze więcej cepelinów, żeby jeszcze więcej odkrywać świata i żeby pokonać złe imperium potworności i złości. Nie wiem, tak mi się wydaje. Zagrajmy sobie, no może dociśniemy do tych 60 tur. Zobaczymy, jak szybko tutaj te turki będziemy klikali. Wy będziecie mogli sobie też wypróbować, jeżeli chcecie tą gierkę. Link jest pod filmikiem, tak jak zawsze. No i dobrze, no to co, no to jedziemy, robimy newy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Musimy zrobić sobie nasz herb. Musimy nasz herb zrobić. Mi się podoba tutaj. Czy jest świnia jakaś? Czasami są świnie. Jest słoń, to czemu nie miałoby być świni? Ale chyba nie ma. Akurat ten deweloper nie za bardzo lubi wieprzaki, więc zagramy jedynym słusznym ptako tutaj lwostworem, który pewnie jest ogólnie herbem Tczewa. Tak, na pewno. Zrobimy go białym i zrobimy go czerwonym, bo ojej, dziwny ten czerwony, bo herb Tczewa tak wygląda, dokładnie, okej, nie będziemy się jakoś za bardzo w to zagłębiać, ale okej, poziom trudności trudny, o panie, jest normalny, trudny i bardzo trudny. Ja nie wiem, czy ja nie chcę przypadkiem na przykład na normalnym zagrać, wiecie co? Ogólnie tutaj dla niedoświadczonych ludzi jest, może przeżyję bez tutorialu. For experience, ja grałem trochę 4X-owe gierki. Może zagrajmy na hardzie, może więcej będzie się działo, skoro mamy tylko 60 turek tutaj. Mode jest default, bo jest jeszcze builder i sailor. Okej, to nie będziemy sobie tutaj jakoś zmieniać. No, nazwijmy się Giercownia, tak, bo tutaj jesteśmy i tutaj gramy. Okej. Jakieś zdechłe jabłko można by było. Jak ja bym był smutny, jakbym miał taki herb. Ale zaiste ja nie posiadam żadnego herbu, bo jestem zupełnie prostolinijnym człowiekiem.
Czyli świnią. Dobrze, co tutaj się dzieje? Ten artstyle mi się nawet podoba, ale z tego co wiem, to tak potem nie za bardzo jest takowy. Okej, co my mamy? WiiWare, giercownia. Okej, ja tego nie będę czytał. Wiemy, że z jakiejś kantyny do nas przyjeżdżają i nas chcą pokonać przez 4 wieki wojny. Jesteśmy w naszym tutaj przepięknym, latającym królestwie. Na szczęście gra jest turowa, więc ja się specjalnie nie przejmuję tym, że mogę sobie tutaj popatrzeć, co się dzieje. Są nasze wysepki, mamy pieniądz, mamy naukę. Naukę to się w trochę dziwny sposób zdobywa, ale do tego zaraz dojdziemy. Map view. Musimy najpierw położyć nasz capitol. Nasz capitol. Czy ja mogę położyć? Nie, na górach nie mogę położyć capitolu. Tutaj też nie mogę położyć capitolu, czyli może po prostu muszę mieć odsłonięte jedno miejsce. Może o to chodzi. No to dobra, zbudujmy tutaj capitol. Czemu nie? Może być. Ja mogę obkręcać? Mogę obkręcać. Q i E obkręca. Q i E obkręca się. Czy tutaj ktoś mieszka od razu? Tutaj tak? Jakieś farmy porobili, czy nie? Ale mamy za to chyba quest. New quest is available. Mamy tak, musimy zbudować farmę. Przyjmiemy tego questa. Tak, jesteśmy dumni. Możemy shipbuilding. Na razie chyba nie możemy żadnego, bo nie mamy shipyardu. Możemy paved square. Turn a forest or a wetland into paved square. Provides jeden house spot. Aha, okej, może nie shipyard, cartographer nie, może zbudujmy resource buildings. Kazali nam farmę zbudować, to ja może zbuduję tą farmę. Tutaj, czy tu... Wydawało mi się, że to trochę na czerwono było. Ty, ale dobra, no zbudowałem farmę, a czyli buduje się farma. No dobrze, co my mamy? Mamy citizenów naszych. O, ty, przyleciał jakiś ten towarowiec tutaj jakiś, ale leci, jak szalony. Mam dziwne wrażenie, że cepeliny jakby powstały w tamtym czasie, raczej w takim, nie wiem, bliżej jakimkolwiek czasie, to nie wyglądałyby tak jak statki, tak bezpośrednio jak statki, ale co ja tam wiem o czymkolwiek. Co my tu mamy? Mamy, nasza populacja tutaj rośnie, mamy total population 2, 1 jest available, 1 pracuje, tak? Mamy 7 miejsc na naszym królestwie na domy. Okej, rozumiemy to. To nie tak źle. Mieszkają tu i tu. Okej, czyli mamy takie centrum i mamy przedmieścia. I ci, którzy na przedmieściach, to są albo... W sumie tu są dwie teorie, nie? Bo to teraz albo bogaci wyprowadzają się na przedmieścia, czy bogaci teraz wracają do miast. Ja nie wiem, nigdy nie byłem bogaty, więc nie mam pojęcia. Ja mieszkam tam, gdzie się da. <laughs> Ale tak, mamy house spot, Okej, mamy ileś populacji, ile możemy chyba island size, to wielkie się chyba liczy jako island size też. Mamy jedzenie, mamy produkcję, mamy dobra wszelakie. Tu są questy, tu jest jakiś research nasz. Tak jak mówiłem, research się dziwnie zdobywa, bo trzeba odkryć takie dziwne globy, czyli my tak naprawdę nie wynajdujemy niczego. My po prostu odkrywamy w Tczewie <laughs> na nowo technologię, tak, bo my, o ty, mamy statek, który się nazywa Bouncer i Bouncer jesteśmy teraz w mapie świata. Tak, my w Tczewie niczego nie jesteśmy w stanie nowego wymyśleć. Jakbyście nie wiedzieli, gdzie jest Tczew, o, możemy walczyć z kimś. Tczew jest niedaleko Gdańska, stamtąd pochodzę. Dobrze, możemy najechać. Z tego co wiem, to my możemy tutaj, może najedziemy sobie teraz Pruszcz Gdański albo Cieplewo. I tu są te zagubione sekrety i to jest nasza nauka tak naprawdę. I my będziemy zdobywać punkty, podbijając takie rzeczy. Nas jest 30, wrogów jest 10 i tutaj walka działa bardzo, bardzo, bardzo prosto. Jest cię więcej, wygrywasz. Tyle, nie? Czyli może nie tyle, co więcej, co po prostu jesteśmy, wiecie, większej siły punktowej, więc ogólnie jak mamy więcej siły punktowej, to jest nas więcej i wygrywamy. Może jesteśmy po prostu trochę grubawi, albo lepiej zbudowani, albo cokolwiek, nie wiem. Tu mamy Brukselę <laughs> w każdym możliwym miejscu. Nie, to są miejsca do odkrywania, wiadomo, mapa, musimy odkryć świat. Żeby odkrywać świat, musimy odblokować te takie bramy tutaj załańcuchowane. Nie wiem naprawdę, czy to są jakieś prądy powietrzne, czy nie, bo nie wiem, mam wrażenie, że jakbym latał cepelinem, to bym mógł tak po prostu sobie tak zrobić, tak ziup, nie? Przelecieć, ale możliwe, że to nie. O ty, nasze miasto się nie nazywa Tczew, tylko się nazywa Bewon. Królewna, mogę zmienić nazwę Bewon? Nie, mogę tylko polecieć do Bewon. Dobrze, tutaj ta wielka czacha powoduje, że jak to się wypełni, to przylecą wrogowie ci z tego kataczanu, czy z czegokolwiek i nas spróbują zjeść. Dobra, się nagadałem, jedziemy, robimy turkę, puszczamy turkę, coś nam obliczyło, ruszyło się o 1, zarobiliśmy 35. Walka, jakbyście nie wiedzieli, trwa jeszcze tyle tur, ile tutaj było napisane, więc musimy jeszcze poczekać turkę. Czy ja mogę zbudować? Czy ja zbudowałem już to? Czy ona się jeszcze... A, ona też dwie turki się buduje, bo zbiera. Potrzebuje jeszcze 10 czasu. Czy ja dostałem nowego questa?
Zobaczmy nowego questa. Musimy loot a lost secret. A, zobaczcie, nawet robimy dokładnie to, co mieliśmy zrobić i tak to wyszło. Ty, loot filter, takie jakieś filtry tutaj nawet pododawali. Ciekawe, ogólnie jeżeli chodzi o grę, to koncepcja jest stosunkowo prosta, nie? To taki trochę, nie wiem, mi tak jakiegoś trochę Stellaris to przypomina, chociaż nie, tu chyba Master of Orion bardziej tego typu rozgrywkę, gdzie też tam były te takie portale, nie? Przez które się przechodziło, chociaż Stellaris w sumie też są. Dobrze, my coś odkryliśmy. Dużo rzeczy się wydarzyło w tej turze. Dostaliśmy 200 tego doświadczenia, czy tam starych książek przewieźliśmy i możemy sobie pewne rzeczy polepszyć. Możemy albo spowodować, że nasze galeony będą się leczyć, to sądzę, że to nie jest głupie. Jeżeli chodzi, mamy Exploitation Colony. A, możemy kogoś wykorzystywać, tak, to sądzę, że to jest dobra droga do stania się potężnym imperium, wykorzystywanie kogoś innego niż ciebie. <laughs> Klasyk. O, mamy nawet ery, ale widzę, że dużo tych umiejętności to tu nie ma. Nie wiem, weźmy to. Pierwsze z góry, czemu nie? Dostaliśmy nowego questa. Complete questa, dajcie, no tak, jak se reward. Dostaliśmy farmę, zebraliśmy to, chcą, żebyśmy zbudowali tartak. No jeżeli mamy budować statki, to musimy chyba tartak zbudować i on będzie nam dodawał produkcję. Tartaki, jak można się domyśleć, buduje się w lesie, nie? No to zbudujmy w lesie tutaj. Zbudujmy tartaczynę. Niech się buduje, ok. Co tu się wydarzyło? Ok, pokonaliśmy wroga, to była ta informacja i zbudowaliśmy farmę, czyli mamy tego typu notyfikację. Straciliśmy 4 żołnierzy na naszym stateczku. To chyba nie tak źle. Tutaj jest tylko 10. Mamy wojsko. Ja tak nie do końca rozumiem, co tutaj się dzieje. Możemy zniszczyć statek, ale możemy tylko na razie milicję rekrutować, którą mamy na statku. Nie mam zielonego pojęcia, jak rycerze na takim statku mieliby funkcjonować na tych koniach, czy w ogóle sądzę, że kawaleria, nawet jeżeli konie istnieją w tych lasach, czy gdziekolwiek, sądzę, że nie jest to najsensowniejsza. Może tam polecieć? Może tam polecieć. Mogę to zaatakować? Mogę to zaatakować. Dodatkowe doświadczenie dostaniemy, czy tam naukę. Ale tak, moja myśl, że kawaleria w takim settingu chyba nie byłaby najbardziej, no wiecie, no, najbardziej efektywna. Efektowna, jakby spadali, to pewnie <laughs> tak, to bo może by i było efektowne. Efektywne nie czuję. Nie czuję tego. Dwie tury, żeby to skompletować.
Okej, turka czwarta. Możemy jeszcze jedną turkę kliknąć, przyspieszmy trochę, żeby się zbudowało to, co mieliśmy zbudować. Mamy nowego questa, możemy przyjąć coś, raczej zabrać coś. Musimy extend your capital island. I musimy a good start. Capital having and start developing your capital, żebyśmy mieli 15 citizenów. O, to trochę citizenów jest. Ale dobrze, będziemy szli w tym kierunku. Dostaliśmy coś, żeby... Podejrzewam, że będziemy mogli przyciągnąć te statki tym cudem. Co to jest? To jest... Aha, to jest statek pociągowy, czy jak to tak to się nazywa. Weźmy... Mamy dwa miejsca. To ma trzy. To jest jakieś takie górzyste, to jest lesiste. Nie do końca wiem, jaka jest różnica. Może ja wezmę to. Mogę to przypiąć sobie. A, tu nie mogę przypiąć. Mogę tu przypiąć. Mogę obrócić? Nie, nie mogę obrócić. Mogę tu wrzucić na przykład. O, to sądzę, że będzie dobry pomysł. I nasz stateczek popłynął, żeby to przytargać z powrotem w tą stronę. No dobrze, no dobrze. Co my tutaj jeszcze mamy? Dostaliśmy dodatkowy naukę, więc możemy training camp, byśmy mogli robić żołnierzy wtedy. Możemy deployować miny, to było ciekawe, ale ja chyba chcę dostać ten produktywny bonus, żeby odblokować Island Max Size, żeby zwiększyć to, jak sobie Big Maca z mojej wyspy zrobić. Czy mamy ludzi jakichś obcych? Znaczy mamy jednego available, dwóch pracuje, czyli możemy teoretycznie jeszcze coś zbudować. Może to uczynimy. Czy ja mam jakieś jeszcze zadanie dodatkowe? Nie, nie mam jeszcze dodatkowego zadania. Dobra, dostaliśmy ludzia, zbudowaliśmy sawmill, dostaliśmy to. Capital is currently not in use. No tak, bo nic nie budujemy, więc może zbudujmy sobie jeszcze jedną farmę, żeby nam się więcej ludu rodziło. Takie mam wrażenie, że to nie jest najgłupsza rzecz, którą można zrobić. Zróbmy tak. Czy jest jakaś informacja na temat? Nie, must be placed on a wetland time. A, czyli to są wetlandy, tak? A, to nawet dobrze. Ja przyciągam co? Wetlandy przyciągam. Dobrze, bo będziemy mogli więcej farm wstawić. Sądzę, że to nie jest głupi, głupi pomysł. Dobra, weźmy tak, kolejną tureczkę. Nasz sobie może tam odpoczął, bo nauki dostał trochę, więc może to nie jest aż tak, że... O, dobra, rozciągnęliśmy wyspę. Build a mine, it's a mine, it's a mine. Zbudujmy mine. O, ja nie mam ludzi do budowania mine, no bo kazałem ich do farmy wysłać. No dobrze, no dobrze, no to okej. Może polecimy sobie... U, ty, ktoś na nas leci już chyba teraz.
No, polećmy tu może wtedy? No, jak on będzie chciał się przebić przez to, to niech się przebije. Na tych małych wysepkach możemy też budować różne rzeczy. Na przykład możemy zbudować hospital. On będzie leczył naszych żołnierzy na tym. Możemy tower zbudować, które będzie nawalało z tej wieży. Możemy manor, który, nie wiem, zwiększa bonus score, cokolwiek to daje. Nie wiem, może pozwala wygrać. Możemy też zbudować lighthouse i z tego, co rozumiem, lighthouse pomaga innym statkom szybciej się poruszać między sobą, ale tak samo każdy z tych budynków działa jak lighthouse, więc może, tylko że po prostu to kosztuje 150, nie? A to kosztuje 600, więc macie za premium jeszcze dodatkowe premium umiejętności. Dobra, poczekajmy, bo one mają action pointy. Nie? O ty, przyleciał. I on się bije, czy jego to nie obchodzi? Nie, nam tu wychodzi, że jego to nie obchodzi. To my poczekamy na niego i się z nim pobijemy. Niech nas zaatakuje. Ja nie będę leciał jak szalony, bo pozwolę im polecieć jak szalony. My mamy jedzenie. To czemu total population available working? U, my nie mamy tych. Nie. Mamy miejsca, żeby oni mogli mieszkać. Więc to niech nie narzekają. Mogę tu coś zbudować? Czekaj, bo to ja muszę chyba zbudować tutaj, żeby mogli więcej mieszkać ludzie, tak? Ja może sobie zbuduję to tu. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale zbudujmy go. O matku, ja bym nie chciał, żeby mi coś takiego nad głową latało. To ubezpieczenie nie wiem, czy by pokryło jakby taką asteroidę, jakby mi latała nad domem. No ale dobrze, i robimy sobie turkę. Pewnie nas zaatakują, znając życie. Zaatakowali nas. I my się bijemy, bijemy się z korsarzami Kanteny, czy Kateny i oni zginą marnie, bo atakują, wiedząc, że przegrają. To tak, wiecie, tak tylko komputer by zrobił chyba. Możemy zbudować to, każą nam zbudować to, więc nie będę się kłócił i zbudujmy to. To będzie nam dawało chyba więcej hajsu, ale najpierw zbudują nam paved square, gdzie będziemy mogli chyba budynek taki zbudować, bo żeby zbudować na przykład shipyard, musimy to postawić na paved square, tak. To też na paved square, nie kartografa trzeba pobudować. Więc tak, jak widzicie, nie ma tutaj aż tak wiele możliwości, tak? Gra jest taka, ma być chyba skonstruowana w taki sposób, żeby była super prosta, ale to niekoniecznie jest czymś złym. Nie? Czyli tu nam budują, czyli możemy tak naprawdę kliknąć turkę To nie do końca oznacza, że gra jest zła, po prostu gra jest taka no troszkę uproszczona, nie? Więc może polećmy tu, jak oni tylko 10 mają, to naszych jest więcej, więc może zbudujmy to. A byśmy może też sobie od razu tutaj szpital zbudowali. Czemu nie? Szpital chyba ważna rzecz, nie? Ogólnie ja bym wolał mieć szpital bliżej siebie niż dalej, więc mamy pieniądz na to i jeszcze zaraz kopalnię zbudujemy, to już w ogóle będzie pieniądz. Ło, panie! To tutaj zbudowali, ile tutaj nawalali tutaj kostki brukowej? Będziemy mogli na tym zbudować shipyard. A, nie mamy citizenów, czyli każdy budynek musi być obsługiwany przez citizena. Dobra, rozumiem, szanuję. Nie będę. Wow, tu szybko się. <laughs> Widać, że tutaj ceny nieruchomości to jak trochę obniżyliśmy, to poleciało szybko. Quest has been completed. Pokażmy, jakiego ja questa dostałem. Build a mine. Dostaliśmy mine. Możemy rozbudować miasto. No to zbudowaliśmy. Może nam się zwróciło. O, tak, zwróciło nam się od razu. Musimy zbudować shipyard i tower. Dobra, zróbmy to. 15 populacji. My nie mamy. Ile my mamy populacji w tej miejscowości w ogóle? My mamy 5 populacji. To nie jest dużo populacji. Nie wiem, jakim cudem mamy do 15 dobić, ale no może się nam uda. Zbudujmy shipyard. Widzę, że kogoś wysiedliliśmy po prostu z środka miasta, żeby zbudować tam fabrykę statków. No okej, czemu nie? Why not? W ogóle skąd oni te łańcuchy biorą? To skonstruowanie takiego łańcucha, który jest wielkości domu, jedno ogniwo, mam wrażenie, że by było bardzo, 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 bardzo drogie. Ale okej, nie jestem budowlańcem. Może spytałbym się jakiegoś budowlańca. O ty, dostaliśmy hajs chyba na zbudowanie wieży. To może ja bym zbudował sobie wieżę? Czemu nie? Mamy też szpital tam, tam zaraz wyślemy ludzi. Jak tylko tutaj skończymy tą naszą wspaniałą bitwę, niech polecą. Okej, w następnej turze tam polecą się wyleczyć, bo straciliśmy no całkiem sporo, całkiem sporo straciliśmy tych ludzi. Zbudowaliśmy wieżę, dostaliśmy pieniądz. Start your exploration. Send one of your galleons to unlock a strait to another archipelago. A, to przed chwilą to zrobiliśmy. Ty, ale my lecimy do przodu z tymi questami. Secure a neighboring archipelago by destroying the layer. A, okej, czyli to jest archipelag po prostu. Czyli to nie jest Bruksela, to jest archipelag, na którym będzie zbiór tych małych wysepek. I jak zdobędziemy miasto, to będziemy mieli takie drugie miasto w tym miejscu i to jest w taki sposób się ekspansję robi w tej grze. Czaję, czaję, czaję. No dobrze.
My tam jeszcze coś budujemy. Okej, trochę się wyleczyli, więc możemy może polecieć tu. Tak, dostaliśmy questa, zbudowaliśmy shipyard. Settler ship mamy zbudować. Dobrze. Jak nam dają za to pieniądze? Production. Nie mamy produkcji w kapitalu. Dobra. Mamy zbudować Galeon Settler Ship. Budujmy Settler Ship. Dobra. I to na razie tyle. Potrzebujemy poczekać, aż się nam ludzie pojawią, a tym płyniemy na eksplorację. O, ten się wyleczył. O, jest pieniądz. Ja w sumie mam pieniądz, na razie się wstrzymamy z kupowaniem większej ilości pieniądza. Dostaliśmy settlera, więc możemy... W sumie nic nie możemy zbudować, bo budujemy settlershipa, więc poczekajmy chwilkę. O, ktoś zatonął tu. I ktoś zaatakował to i przegrał. Ha. No dobrze, wybroniliśmy się, to chyba dobrze. To chyba nie świadczy o nas najgorzej. W następnej turze zbudują settlership, czaję, to my sobie tutaj chyba będzie ten lair. Czy nie? No zobaczymy. Musimy zbudować tego settlershipa. Się okaże wtedy wszystko. Zbudowaliśmy tak, to było to, dostaliśmy 50 za to. Kartografa musimy zbudować, aha. A, czyli kartografowie też dają knowledge, czyli to nie jest tylko ze znalezienia na mapie tego knowledge'a. Mhm. Bardzo, bardzo dobrze. Czy my chcemy zbudować? Jeżeli mamy zbudować kartografa, to musimy paved square zbudować. Ale to wtedy my będziemy strasznie powoli budować. Mamy jedzenia 4 jeszcze, produkcji mamy w sumie mało. Ja bym może zbudował sawmilla tutaj. Tak, żeby troszkę więcej mieć możliwości w budowaniu. Mamy też statek Undock. I ty... Okej, popłyń tutaj może. Nie wiem, tu muszę pewnie polecieć tutaj, coś zdobyć. Zrobiliśmy settlershipa, ale i tak tam produkujemy rzeczy, nie jest źle. Czy my mamy ruch? Mamy ruch. Tu jest Kuoloz. I w tym Kuloz, czy ja mogę się do tego Kuloz przetransportować i... Kulos, main island, on the colony jest... Aha, czyli tutaj muszę wysłać mój colony ship. Ci mają 30, to z tymi chyba nie wygramy, albo będzie tak 50-50. Ja nie wiem, czy ja chcę... Czy 50-50 mnie cieszy.
A jednak nie działało jak lighthouse. Ktoś mnie oszukał. Pokonajmy to, dostaniemy trochę doświadczenia, może to pomoże w czymś. Dobra. Ty leć tam. My się jeszcze jedną turkę tutaj musimy pobić. Zbudowaliśmy wszystko w naszym tym mieście, czyli możemy polecieć tu. Mamy więcej produkcji, mamy teraz 20 produkcji, mamy 2 żywności, więc zakładam, że trzeba by było jeszcze trochę w żywność pojechać. Robić tu i tutaj wcisnę kartografa i szczerze, bez rozbudowania wioski nie jesteśmy w stanie dalej funkcjonować. No dobra, jak tak trzeba, to tak trzeba. To zbudowane, nowego człowieka właśnie tam mamy 3 miejsca dla ludzi. To tutaj zbudujemy tego paved square'a. I chyba tyle. Turka. I okej, dostaliśmy rzeczy. Tak. Pokonaliśmy tutaj kogoś. I dostaliśmy rzeczy. Możemy iść sobie zwiedzić tu. O, i tutaj kogoś pokonać. No dobrze, dostaniemy więcej doświadczenia, czy tam nauki i możemy Island Max Size. Tak, to chcę polepszyć, bo teraz będę mógł sobie jednak dociągnąć jeszcze w BWA, czy gdzieś będę mógł docisnąć dodatkową wyspę, o 3 wyspy, czyli nawet taką dużą wyspę będę mógł pocisnąć tutaj. I ja nie wiem, czy ja nie będę tej wyspy chciał drewnianej. Nie, chyba wetlandsy będę chciał powiększyć, bo trochę mam obawy, że mi farm zabraknie prędzej czy później. Kurde, tu trzeba będzie kombinować. A jest taka poły na poły? A mogę na przykład jedną taką i dwie takie, nie? To chyba będzie lepiej. Albo dwie takie i jedną taką. Chyba pójdę w tym kierunku, no. Ale czy ja do tego potrzebuję statek zbudować? Tak, boata potrzebuję zbudować. Tak, zbudujmy tugboata. Alrighty then. To znaczy, że pokonaliśmy, to, że zostało zbudowane, dobra. Okej, ten tam się tłucze. Nasz settler tu przypłynął i on sobie leci tam, bardzo ładnie. Jeszcze jedną turkę. Zobaczymy, jak wygląda budowanie nowej wioski. Chociażby jeszcze na koniec. Tutaj budują cały czas ten statek, nic więcej nie można zrobić. No, jest takim rapid fire'em, gierką, taką, no, ciekawa ta Myriads, ten Renaissance. Bardzo ciekawa koncepcja, nie powiem, że nie, na pewno. Może byśmy tugboat, add shard. Ja chyba faktycznie będę musiał podzielić to, bo trzech takich To będzie słabo, ale weźmiemy to i my przyciśniemy to tu. O, żeby tak to zrobili. Dostaliśmy też naukę. Możemy miny rozrzucić. To turn colony into exploitation colony. Ech, czy my chcemy już kogoś wykorzystywać do naszych celów? No, zacznijmy wykorzystywać. Można budować lighthouse'y. Albo miny, albo training camp, żeby lepszych żołnierzy robić. Może to zrobimy. I wyzerowaliśmy się tym samym. Niczego tutaj nie produkujemy, tak? Bo muszę zbudować paved square. Pyp. Zbudujmy paved square. Na co ja pieniądze wydaję tak naprawdę? Ja cały czas dostaję z tych questów te pieniądze. Tak, to już wiem. To, że wygraliśmy, to też wiem. Ja dostaję cały czas ten hajs, więc niespecjalnie się martwię. Weźmy tu. A, secure, czyli muszę pokonać piratów, żeby założyć nową kolonię. Czaję. Dobra, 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 dobra. No tu sobie zwiedziliśmy. Czy ja mogę na przykład dwa statki tam wysłać? Nie jestem na 100% przekonany. Ale podpięliśmy sobie drugą wyspę i będziemy mogli tutaj jeszcze jedną farmę postawić. Ostatecznie będziemy musieli, chyba tu i tu, bo ta wielka góra trochę mi przeszkadza w tej ekspansji, tak? No bo okej, ja na razie tylko jedną kopalnię tutaj pierdzielnąłem. W sumie trochę bez sensu, nie? No ale dobrze, to jest Myriads Renaissance. Gierka, która no ewidentnie ma być z takim szybką gierką, jakby ktoś przyspieszył Stellaris i ktoś przyspieszył, nie wiem, Master of Orion, tego typu rzeczy. Z takimi trochę elementu wave defense, bo raczej tutaj polityki żadnej nie będzie, tylko musimy przygotowywać się na ataki wroga. Więc no jeżeli chcecie sobie wypróbować tą gierkę, to ja mam link dla was pod filmikiem, tak jak zawsze, żebyście mogli trochę pójść dalej, nie będę wam tego spoilował, więc możecie sobie zobaczyć. Ja jestem Mr. Pig, dziękuję wam za wasz czas, no i co, mam nadzieję, że się spodobało i zobaczymy się przy następnym. Pa!